Dobromir Sośnierz.
No, całkowicie nie zgadzam się z panem Bakunem, który twierdzi, że to po prostu idea jest dobra, tylko wykonanie jest złe, czy tam no tutaj również pan Dziedziczak.
Może być.
Uważam, że idea jest zła i wykonanie też jest złe i tory też są złe. Więc zgadzam się z panem z Arturem w większości tego, co powiedział. Tak, to jest system, który jest absurdalny. To jest system, który inwigiluje obywateli w stopniu, który jest absolutnie nieakceptowalny co do zasady. Niezależnie od tego, jak to będzie wykonane, to absolutnie nie ma mojej zgody, żeby urzędnik państwowy, który dzisiaj pracuje w Urzędzie Skarbowym, a jutro może pracować dla mojej konkurencji, przeglądał wszystkie moje faktury.
No, ale to jest
Ale on nie może przeglądać.
Czy naprawdę, to może, no przecież to wszystko jest w systemie.
Tak.
Nie może.
Więc czy naprawdę państwo nie mają takiej refleksji, wprowadzając tego typu rozwiązania, co może pójść nie tak? Przez chwilę zastanowić się, nie jakby byśmy chcieli, żeby to działało, tylko co może pójść nie tak. Jeśli państwo zaplanowali wejście w życie tego na 2024 roku, a w 2023 w grudniu oddając władzę nie mieliście tego gotowego, to jak chcieliście, żeby to weszło? To było tak absurdalnie lekkomyślne, że nie ma się czym chwalić w tym momencie. Już nie mówiąc o tym, że daliście w ręce władzy polityków, których sami uważacie za zło wcielone jakiegoś Tuska, tak potworną władzę również nad sobą, nad swoimi wyborcami.
To ja chętnie odpowiem. Opresyjny.
Czy przemyśleliście to pod tym względem? Ja to wtedy wam z mównicy mówiłem, tak? Czy myślicie o tym, że będziecie rządzić wiecznie? Już nawet pomijając to, że sami siebie macie za świetnie uczciwych, wybitnie uczciwych i dalej. Ale czy nie pomyśleliście przez chwilę, że to narzędzie kontroli, które stworzycie, to narzędzie inwigilacji wpadnie w łapy kogoś innego? I czy nie pomyśleliście o tym, co wtedy może pójść nie tak? Przecież ten system to poza tymi problemami, o których wspominał w tym fragmencie akurat puszczonym pan Sławomir Mentzen, ma wiele innych mankamentów i problemów, które się z tym wiążą. Czy państwo są przekonani, którzy nas słuchają, że z zapewnienia tutaj panów, że ten system będzie jakoś wyłapywał te źle pobrane faktury, nie usłyszeliśmy żadnego konkretu. Czy państwo jesteście przekonani tym, że ten system to wyłapie?
Gorzej, odwrotnie, proszę pana, pan stwierdził, że jest tyle błędów, że powinien być wstrzymany.
No przecież... No, dokładnie.
Wszystko na czerwono się
I mielimy ten
No więc nie tylko,
Według mojej oceny. Ale fachowcy mogą...
Proszę pana, pan jest ekspertem, pan powiedział, że pan jest ekspertem.
ale ja pytałem, ale co więcej, ja pytałem tutaj pana ministra, jak to w ogóle, jak według ich pomysłu miało to wyłapywać te.
Nie.
Nie wiemy, jak to miało działać. Znaczy skąd ten sprzedawca na stacji miałby wiedzieć, że to nie jest albo system, albo w którym momencie miałoby to być wyłapane, ten problem, o którym mówimy.
Przy odbiorcy.
A to jest tylko jeden z
Przy odbiorze.
Napiszę algorytm 20 minut i gotowe nam, panowie.
problemów, bo co z wyciekiem danych, co z ich kumulacją, co z zawieszaniem się tego systemu, co wtedy, kiedy on
Chyba piszą.
Ale sprzedawca paliwa nie jest od tego, żeby faktury sprawdzać.
stanie, czy cały ruch gospodarczy czy te wszystkie rzeczy, które mogą pójść nie tak, jakkolwiek przeanalizowaliście.
Nie, ale to w systemie.
Jest to absolutnie niedopuszczalne, żeby państwo kontrolowało nas, nawet jeśli uznamy, chociaż ja tak nie uznaję, że usprawiedliwione jest to, że państwo chce ściągać z nas więcej pieniędzy, bo to jest sytuacja Dla mnie w ogóle absurdalna, że jeśli ja kupię od pana tę książkę, załóżmy, to jacyś ludzie w Warszawie chcą z tego powodu prowizję od was.
Założenie już absurdalne.
Przecież to nie wy się napracowaliście przy tym i nie mam powodu, żebyście w ogóle brali jakąś prowizję.
Czyli podatki są złe.
To nie takie podatki, nie podatki dochodowe, bo one są z gruntu niesprawiedliwe. Ale jeśli nawet uznalibyśmy, że ta potrzeba jest usprawiedliwiona, to koszty tego, zarówno społeczne, jak i finansowe tego, są i tak w tym momencie nieadekwatne. Są i tak w tym momencie nieusprawiedliwione, bo to jest tak, jakbyśmy z tego powodu, że państwo chce zdzierać więcej podatków, zgodzili się na to, że będzie nas rozbierało do gatek i sprawdzało, czy czegoś nie mamy w kieszeni.
Ale społeczne są niższe.
Absolutnie nie ma takiej zgody.
A jakie wyliczenia?
To ja, jeśli mogę się odnieść, przepraszam, były zarzuty wobec mojej
Panie doktorze, sekundę. Do Bartoszewicza. Ja